Bolek i Lolek mają już 50 lat. Z tej okazji w ich rodzinnym Bielsku Białej zorganizowano trzydniowy maraton imprez dla dzieci, w których bohaterami są animowani jubilaci. W piątkowe popołudnie 8 listopada w Galerii Bielskiej BWA ogłoszono wyniki 41. konkursu malarstwa Bielska Jesień. Najzdolniejsi bielscy uczniowie i studenci biorący udział w programie Rodzina Plus otrzymali roczne naukowe stypendia. Fundatorem jak co roku Bielska Spółka Wodociągowa Aqua. Rusza jesienna, miejska i bezpłatna zbiórka elektrośmieci. 13 listopada, czyli już w najbliższą środę, rusza 11. jesień jazzowa w Bielsku Białej. Bolek i Lolek mają już 50 lat. Z tej okazji w ich rodzinnym Bielsku Białej zorganizowano trzydniowy maraton imprez dla dzieci, w których bohaterami są animowani jubilaci. Świętowanie otworzył barwny korowód dzieci, który przeszedł ulicami Bielska Białej, spod Teatru Polskiego na plac, a jakżeby inaczej Bolka i Lolka pod Centrum Handlowym Sfera. Blisko 900-osobowy korowód dzieci i młodzieży poprzebieranej za postaci z animowanego serialu zachwycił samych bielszczan, którzy z nieskrywaną ciekawością i życzliwością przyglądali się, a często fotografowali małych przebierańców. Symbolicznego otwarcia jubileuszowych obchodów dokonali wspólnie prezydent Bielska Białej Jacek Krywult, rzecznik praw dziecka RP Marek Michalak oraz wicemarszałek województwa śląskiego Aleksandra Gajewska.
Nikt się nie spodziewał, że dwaj młodzi chłopcy, którzy 50 lat temu przyszli na świat w studiu filmów rysunkowych, dożyją właśnie tych 50 lat. I trzeba powiedzieć, że kilka pokoleń wzięło i wzrosło, dorosło, między innymi ci, co na scenie jesteśmy, państwo dorośli, a oni są ciągle tacy sami jak byli 50 lat temu. I nikt nie pomyślał wtedy 50 lat temu, tworząc tą parę urwisów, że obejrzy ich ponad miliard ludzi na całym świecie. No trzeba powiedzieć, ten miliard robi wrażenie, bo nawet ci, którzy w Los Angeles robią te sławne filmy, to takiej frekwencji żaden film, żaden bohater takiej frekwencji nie miał. I myślę, że bardzo jest to ważne, że wychowaliśmy się wszyscy właśnie na tych znakomitych urwisach Bolku i Lolku, a prawdziwe ich imiona no to są Bolesław i Karol, taka jest prawda, to są zdrobniałe imiona.
I przecież te ich wszystkie fantastyczne podróże, wszystkie znakomite sytuacjeśmy przez 50 lat oglądali.
Od tej chwili Bolek i Lolek na 3 dni zawładnęli kilkoma scenami i kinami miasta. W ramach ich jubileuszu odbyły się dziecięce konkursy muzyczne, pokazy filmów, warsztaty animacji, koncerty, a w Bielskiej Banialuce odbyła się premiera spektaklu muzycznego dla dzieci Bajkowe Miasto. Honorowy patronat nad spektaklem objęła małżonka prezydenta RP, pani Anna Komorowska. W piątkowe popołudnie 8 listopada w Galerii Bielskiej BWA ogłoszono wyniki 41. konkursu malarstwa Bielska Jesień. Organizatorem Biennale Malarstwa Bielska Jesień 2013 jest Galeria Bielska BWA, a konkurs odbywa się pod honorowym patronatem Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Myślę, że to nasz festiwal, który jest dlatego tak bardzo popularny, bo jest bardzo otwarty. Nigdy nie była narzucana forma, styl, jakie te obrazy mają być. W tym roku jeszcze zrobiono następny wyłom czy następny postęp. Uznano, że również mogą zgłaszać się autorzy, którzy nie mają skończonej wyższej szkoły artystycznej. No i takich również autorów było znacząca ilość, około 130. Chcę powiedzieć, że właśnie ta otwarta forma naszego konkursu, również nie bez względu na wiek, również nie ma tego ograniczenia, powoduje, że jest ogromne zainteresowanie.
Zgłoszone do konkursu obrazy oceniane były dwukrotnie, początkowo na podstawie wersji elektronicznych, a następnie już jako oryginały. Ostatecznie z nadesłanych przez 701 artystów 3048 prac do wystawy zakwalifikowało się 78 obrazów 42 artystów. Bez zbędnej zwłoki informujemy, że laureatką jednego z najbardziej uznanych polskich konkursów artystycznych Biennale Malarstwa Bielska Jesień została Ewa Juszkiewicz z Gdańska i to jej należy się Grand Prix, a także ufundowana przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego nagroda 25 tysięcy złotych. Jury doceniło niezwykłość, wręcz surrealistyczność dwóch barokowych portretów artystki. Urodzona w Gdańsku młoda artystka studiowała na Akademii Sztuk Pięknych w tym mieście, uzyskując dyplom z malarstwa pod kierunkiem profesora Macieja Świeszewskiego w 2009 roku. Jej prace już na poprzednim Bielskim Biennale w 2011 roku zwróciły uwagę krytyków i widzów. Drugą nagrodę marszałka województwa śląskiego, 20 tysięcy złotych, otrzymała także gdańszczanka Ewa Skaper. Nagrodzono jej dwa obrazy, Gloria w fabryce misiów i Gloria nie boi się krwi. Trzecia nagroda prezydenta Bielska-Białej, 5 tysięcy złotych, przypadła Konradowi Maciejewiczowi z Warszawy za zestaw trzech prac w technice kolażu z cyklu Afrodit.
Najzdolniejsi bielscy uczniowie i studenci biorący udział w programie Rodzina Plus otrzymali roczne naukowe stypendia. Fundatorem, jak co roku, Bielska Spółka Wodociągowa Aqua. Uroczystego wręczenia stypendiów w obecności władz miasta, szefostwa spółki Aqua oraz stypendystów z rodzicami dokonano w sali sesyjnej Bielskiego Ratusza. Dobre wyniki w nauce to nie tylko pociecha dla rodziców, ale najlepsza inwestycja we własną przyszłość. Dodatkową zachętą mają przy tym być ufundowane przez Akwę stypendia. Aby je otrzymać, trzeba jednak spełnić dwa warunki. Należy urodzić się w wielodzietnej rodzinie uczestniczącej w miejskim programie Rodzina Plus i z najlepszymi wynikami w nauce znaleźć się w jednej z czterech dziesięcioosobowych grup wiekowych. Jak łatwo więc policzyć, roczne stypendia otrzymało więc 40 uczniów szkół podstawowych, gimnazjów, liceów i studenci. Rusza jesienna, miejska i bezpłatna zbiórka elektrośmieci. Kolejna edycja zbiórki niepotrzebnych odpadów elektrycznych potrwa ponad miesiąc. Zacznie się 13 listopada, a zakończy 18 grudnia. Przeprowadzi ją we współpracy z Urzędem Miejskim specjalistyczna firma Biosystem S.A., organizacja odzysku sprzętu elektrycznego i elektronicznego. Harmonogram odbioru odpadów dostępny jest na stronie internetowej www.czystemiastobielskobiała.pl oraz na plakatach, które pojawią się w publicznych miejscach.
Już pojutrze, czyli 13 listopada, rusza zbiórka elektrośmieci na terenie naszego miasta. W tym okresie od 13 listopada do 22 grudnia odbędą się 22 zbiórki na terenie miasta we wskazanych przez Radę Osiedla miejscach. W tym roku będą to w tych miejscach, gdzie i na wiosnę odbywały się takie zbiórki, a także będą na osiedlach mieszkaniowych spółdzielni. Zbiórka, jak co roku, będzie się odbywała tylko i wyłącznie w wyznaczonych miejscach, w wyznaczonych godzinach. Bardzo prosimy o osobiste oddawanie swoich elektrośmieci kierowcy oznaczonego samochodu firmy Biosystem. Jest to bardzo ważne z tego względu, że elektrośmieci są odpadami niebezpiecznymi, a zdarzały się też przypadki przejmowania tych śmieci przez osoby postronne, trudniące się sprzedażą złomu i dochodziło do katastrofy ekologicznej. Niepotrzebne części wyrzucane były do środowiska i pojawiał się problem.
13 listopada, czyli już w najbliższą środę, rusza 11. jesień jazzowa w Bielsku Białej. Biletów na imprezę praktycznie już nie ma i nie ma się co dziwić, bo Bielska Jesień Jazzowa w trakcie ostatniej dekady wyrosła na jeden z najlepszych festiwali jazzowych w naszej części kontynentu. I tym razem dyrektor artystyczny festiwalu Tomasz Stańko postawił na pewniaków, stąd w Bielsku Białej przez 5 dni będą występować same gwiazdy, a największa spośród nich to John McLaughlin z zespołem.
Największym powodzeniem cieszy się koncert sobotni. John McLaughlin to jeden z trzech największych gitarzystów świata i jedyny z tych trzech, których tutaj w Polsce, nie w Polsce, tylko w Bielsku Białej nie mieliśmy okazji gościć.
A więc teraz po jego koncercie będziemy powiedzieć, że wszyscy najwięksi gitarzyści świata, żyjący oczywiście, występowali w Bielsku Białej. Jakoś tak się ułożył program i artyści, którzy przyjeżdżają do nas, można powiedzieć, że są to artyści z całego świata. Indie, Kuba, Brazylia, Stany Zjednoczone, Europa, Francja i Wielka Brytania. A więc z różnych stron świata ci artyści do nas przyjeżdżają. Można powiedzieć, że w większości oczywiście na jedyny koncert tutaj w Bielsku Białej. Ale też ma to wpływ na muzykę, ponieważ często będzie przy wykonaniu utworów jazzowych właśnie słychać te klimaty właśnie hinduskie, kubańskie, brazylijskie. Także powinien to być festiwal również dla tych, którzy do końca nie gustują w tej już bardzo współczesnej muzyce jazzowej. I z tego się zresztą bardzo cieszymy. Oczywiście chciałem też powiedzieć, że tradycja jazzu, tradycja naszego festiwalu związana właśnie z jazzem tradycyjnym będzie kontynuowana i 13 listopada o godzinie 18 w Bielskim Centrum Kultury. Zresztą muszę powiedzieć, że w tym roku wszystkie koncerty odbywają się w sali koncertowej Bielskiego Centrum Kultury. No właśnie będzie koncert muzyki jazzu tradycyjnego. Przyjeżdża grupa brytyjska, znana na całym świecie i myślę, że to będzie naprawdę wspaniałe wspomnienie tego, jak dawniej jazz grano.